Dzień dobry kochani, słuchajcie, na początek chciałam Wam pokazać kolejną paczkę, którą dostałam. Tym razem dostałam tą paczkę od Kasi, która napisała do mnie, jak ym, ostatnio wysiewałam roślinki, to wysiewałam tam też rozchodniki. Napisała do mnie, że ma ich bardzo dużo i czy bym chciała takie sadzoneczki rozchodników. I słuchajcie, no oczywiście dlaczego miałabym nie chcieć? Także Kasiu, bardzo Ci dziękuję. Kasia wysłała mi mnóstwo takich pięknych sadzoneczek, ale do tego oczywiście wysłała mi też inne rzeczy, bo przecież ludzie są tak niesamowici, że po prostu wysyłają oczywiście miliony innych rzeczy. Słuchajcie, wysłała mi do tego jeszcze macierzankę, wysłała mi cząber, którego akurat w swoim ogrodzie nie mam, i wysłała mi, słuchajcie, jeszcze, co tutaj jest? Tymianek. Tymianku też zresztą nie mam. Także bardzo dziękuję, Kasiu, ale to jest nic, bo Kasia wysłała mi jeszcze, słuchajcie, brzoskwinie i to są e, takie samosiejeczki, które u niej wyrosły. Także zobaczymy, jak one u nas, słuchajcie, będą e, się czuły, bo ja brzoskwinie sadziłam raz. E, niestety ona jeden sezon przetrwała, kolejny sezon było wszystko ok, aż do pewnego momentu, ponieważ w pewnym momencie zaczęła dopadać ją jakaś choroba grzybowa i niestety nam umarła. Więc zobaczymy, jak ta tutaj będzie się, będzie się sprawowała, słuchajcie, czy sobie da radę. No i oczywiście Kasia, to nie jest wszystko, bo Kasia wysłała nam jeszcze prześmieszną konewkę dla naszego dziecka. Po prostu Kuba w wannie szalał chyba z pół godziny z tą konewką i wysłała nam doniczki, takie osłonki na kwiaty, na zioła. Także Kasiu, bardzo dziękuję. I później okazało się w ogóle, że Kasia ma swój mały sklep internetowy, więc słuchajcie, jeżeli macie ochotę, to zajrzyjcie koniecznie do Kasi. Kasia ma tam bardzo ciekawe rzeczy. Z tego co pamiętam, to jeżeli dobrze <laughs> pamiętam, to sklep nazywa się Naturnik. Wszystkie informacje znajdziecie pod mm, filmem. I słuchajcie, to nie jest żadny film sponsorowany, żebyście nie myśleli, po prostu Kasia ma swój mały sklepik, a podzieliła się ze mną roślinkami, więc chociaż tak mogę się jej odwdzięczyć i powiedzieć Wam o tym, że taki sklepik u siebie ma. Więc zapraszam. A tymczasem, słuchajcie, to myślę, że za chwilkę sobie wsadzę w ziemię, gdzieś muszę jeszcze pomyśleć gdzie. Natomiast najpierw chciałam się zająć uporządkowaniem rabaty, właśnie po to, żeby między innymi takie rzeczy jak to um, móc gdzieś tam wsadzić. Chociaż te zioła będę musiała chyba wsadzić szybciej. Tutaj te rozchodniki, one widzę, że mają tak dosyć wilgotno jeszcze, natomiast te ziółka już widzę, że musiałabym posadzić, ale to zaraz wszystko szybko zrobię. No i słuchajcie, muszę się zastanowić, gdzie wsadzić tą, tą, słuchajcie, brzoskwinię. Tę brzoskwinię. Jeszcze, słuchajcie, zanim zacznę się zabierać do pracy, to Dziki w Ogrodzie organizują kolejny konkurs. Konkurs będzie polegał na tym samym, na czym polegał ostatnio, czyli kto będzie miał jak największe warzywo. Warzywa będą różne. Dynia, cebula chyba, pomidor też. I co tam było jeszcze ostatnio? Ogórek chyba jeszcze ma być, tak? Nie, coś tam ma być. W każdym razie, słuchajcie, <laughs> wszyscy ci, którzy nas oglądają, a mają jakiś swój kanał taki ogrodniczy i nie jest to jakiś duży kanał, bo to jest generalnie dla małych i średnich youtuberów <laughs> konkurs ogłoszony, to w, pod filmem znajdziecie wszystkie informacje. Musicie dołączyć do grupy na Facebooku i na tej grupie tam Adrian razem z Martyną podają wszystkie informacje dotyczące aktualnych spraw.
I możecie się tam dowiedzieć wszystkiego, co i jak, jak wygląda. Generalnie zabawa jest przednia, w nagrodę za wygraną jest nic, czyli idealna, idealna nagroda. Jest o co walczyć. <laughs> W każdym razie jest to całkiem zabawne. W zeszłym roku wygraliśmy chyba z pomidorem, jeśli dobrze pamiętam. Zobaczymy, co będzie w tym roku. Także słuchajcie, zachęcam. W opisie macie link do naturnika od Kasi, macie link do grupy facebookowej, gdzie jeżeli jesteście małym lub średnim youtuberem, możecie sobie dołączyć. Zresztą, jeżeli jesteście jakimkolwiek youtuberem, to możecie dołączyć i bawić się razem z nami. No i słuchajcie, i co? I biorę się do roboty. Najpierw, słuchajcie, pokażę Wam, jaki tu jest dramat u nas. No dramat po prostu. Dramat! Słuchajcie, dzisiaj chcę się zabrać za to, bo jest co prawda dopiero początek lutego, ale pogoda pozwala na to, żeby coś w ogrodzie porobić. Co prawda dzisiaj jest e, wietrznie i pada. No ale co tam. Zobaczcie, co nam kret zrobił w ogrodzie. Po prostu wszystko jest porozwalane. Teraz możecie zobaczyć, jak u nas jest mokro w ogóle cały czas. Tutaj w tych rabatach jest posadzonych bardzo dużo roślin cebulowych, które zresztą dostałam od Was. Słuchajcie, jeszcze jedną rzecz zapomniałam powiedzieć. Bardzo dziękuję za wszystkie kawy, które od Was dostałam. I teraz plan jest taki, że za poprzednie wpłaty kupiłam rośliny cebulowe, a za to, co teraz od Was dostałam, będę, słuchajcie, kupowała nasiona na łąkę kwietną. Ponieważ, tak jak mówiłam w poprzednim chyba filmie, chciałabym w tym roku e, zrobić sama taką mieszankę nasion i chciałabym kupić po prostu nasiona jakieś tam sobie takich kwiatów, które bardzo bym chciała na takiej łączce mieć i wymieszać je i wysiać. Także spróbuję zrobić inną łączkę kwietną w innym miejscu zupełnie. No i zobaczymy, co z tego wyrośnie. Także dziękuję Wam za wszystkie wpłaty. Dzięki Wam, słuchajcie, będą tutaj piękne kwiaty w tym roku. Słuchajcie, ja to dzisiaj głównie będę gadała do Was. Na początek pozbyłam się kretowisk. Muszę mieć nisko aparat, bo tak wieje, słuchajcie, że rusza mi całym statywem. Na początek, słuchajcie, kretowiska. Jest to rzecz irytująca, nie ukrywam. Natomiast jak wiecie, a jeśli nie wiecie, to się dowiecie. Ja szanuję wszystkie stworzenia, które są w naszym ogrodzie. I nawet jeżeli pojawiają się takie kreciory, które mnie tutaj dobijają po prostu momentami, to nic nie robię, nie tępię ich w żaden sposób, bo natura wie, co robi i ten kret, ten kret jest tutaj, jest tutaj z jakiegoś powodu. Natomiast ja się trochę wkurzam, ale tak naprawdę to się cieszę, że te kretowiska powstają, ponieważ ja tą ziemię mogę sobie wykorzystać. Do czego? Do wzniesionych grządek, moi drodzy. I tak właśnie zrobię, więc zbieram sobie to, co tutaj on mi wykopał. Jest tego bardzo dużo, więc jak się uda, to może wszystkie wzniesione grządki wypełnimy. Oczywiście nie do, nie do samego końca, bo na górę będzie rzucany kompościk. Ale słuchajcie, podłoże będzie, a pamiętajcie, że ziemia z kretowisk jest bardzo dobrym podłożem, bo to jest ziemia tak z głębi wy-, wykopana.
Więc ona jest naprawdę fajna. Część też będę używała do później, do, później do wysiewów. Już zresztą pokazywałam tam w którymś filmie, mam przygotowane w szklarni dwa wiadra, w których właśnie, czy tam takie donice duże, w których właśnie czeka sobie ziemia do wysiewania i spróbujemy zrobić w tym roku właśnie w ten sposób, żeby nie kupować po prostu ziemi do wysiewu. Zobaczymy, czy to się uda. Rośliny, które są w szklarni, które tam będą stały, spokojnie mogą w takiej ziemi sobie, sobie myślę, rosnąć. Spotkałam się z takimi twierdzeniami, że ziemia z ogrodu nie jest dobra do wysiewów, no bo ma w sobie różne bakterie, pasożyty i tak dalej. Tylko mnie to szczerze nie przekonuje, bo skoro wysiewa się coś bezpośrednio do gruntu, to jakie to ma znaczenie, czy to jest w donicy, czy to jest w gruncie? To jest nadal to samo podłoże, więc mnie nie przekonuje ten argument. Także postanowiłam w tym roku spróbować. Zobaczymy, czy się uda. Uch! Na wszelki wypadek może kupię jakieś jedno, dwa podłoża i y, takie, wiecie, z, z y, kokosa te, co ja kupuję, te beztorfowe. No i zobaczę, jeżeli nasiona nie będą kiełkowały z jakiegoś powodu, no to wysieję później w tych kupnych, chociaż wolałabym nie. Ale spróbuję. Oczywiście taką ziemię warto jest wymieszać z czymś, co, co tą ziemię trochę spulchni, na przykład z piaskiem, bo jak wiecie, tak jak już mówiłam ostatnio, perlity i inne jakoś mnie nie przekonują. Więc spróbuję to zrobić tak, jak słuchajcie, kiedyś się wysiewało w tym, co mieliśmy pod ręką, tak? Więc myślę, że to spokojnie można jednak spróbować zrobić w ten sposób. Dobra, część już mam. Ta ziemia jest trochę mokra, więc będzie ciężkie, więc muszę ten, to wiadro opróżnić teraz, żebym mogła zbierać następne. Dobra, słuchajcie, tutaj są wzniesione grządki. Tak, ta widzicie, jak już, jak już, co jak już? Ta jak już widzicie, <laughs> jest już prawie wypełniona. Muszę to sobie tylko rozgrabić i potem rzucę tutaj kompost. Natomiast tutaj, widzicie, tutaj są jakieś resztki, chwasty i tak dalej, ponieważ ja sobie tutaj rzucałam chwasty, jakie zrywałam. I teraz tylko pyk. I to mi się tam sobie będzie fajnie rozkładało. Czyli trochę takie wały permakulturowe, tylko w grządkach. Tutaj jeszcze mam, słuchajcie, kretowisko. Naprawdę, słuchajcie, w tym roku są takie ilości tego kretowiska, że tych właściwie kretowisk, że po prostu diabli mnie biorą, ale się cieszę. Jedyne co, to po prostu dodatkowa praca. Tutaj w tym miejscu, tu między grządkami będą wysypane zrąbki, które mam przygotowane. Tam sobie leżą i mam tutaj jeszcze w workach. No ale to czekam już na lepszą pogodę, bo muszę sobie to tutaj najpierw mm, uporządkować, a potem będę mogła sobie to przysypać. Dobra.
Idę sobie, słuchajcie, ogarnąć resztę kretowiska, no i zabieram się za sprzątanie grządki. Słuchajcie, zobaczymy, jak ja długo w ogóle dzisiaj popracuję, bo niestety, ale zaczyna coraz mocniej padać. Najpierw zacznę od tej części. Ech, tu jest, słuchajcie, tragedia. Nie wiem, czy też macie z tym problem, ale w takim miejscu, w jakim my mieszkamy, mieszkamy pod lasem, jest bardzo wilgotno. Do takiego stopnia, słuchajcie, że no czasami po prostu mamy tutaj kałużę i jest naprawdę czasami ciężko w ogóle coś zrobić. Natomiast jeżeli chodzi o te grządki moje z bylinami, to najbardziej mnie irytuje to, że cały czas pojawia się tu mech. I on mi generalnie nie przeszkadza. Gdyby nie blokował tego, żeby te rośliny mogły sobie jakoś fajnie rosnąć, to wiecie, on teoretycznie zasłania glebę i tak dalej, i tak dalej. Natomiast wkurza mnie bardzo to, inne rośliny po prostu mają mniejsze możliwości do tego, żeby fajnie wzrastać. Tej trawy to muszę się chyba stąd pozbyć, bo ona tu nie pasuje za bardzo. To jest w ogóle moment, nie wiem, czy mnie widać, w którym w życiu bym nie pomyślała, że wejdę do ogrodu coś robić. No bo słuchajcie, jest e, początek lutego. O tej porze roku z reguły jest jeszcze na tyle chłodno i na tyle nieprzyjemnie, że raczej się nie wchodzi do ogrodu i się nie robi takich rzeczy. Natomiast ten sezon, jak pewnie wszystkie następne, <laughs> jest dużo cieplejszy i coś tam już można w ogrodzie zadziałać. A jak wiecie, ja muszę wykorzystywać każdą możliwą chwilę na to, żeby działać w ogrodzie, bo później brakuje mi na wszystko czasu, więc stwierdziłam, że normalnie e, taką rabatę bylinową ogarniam sobie dużo, dużo później, bo z reguły to było w okolicach marca. No a w tym roku, słuchajcie, dzisiaj jest dziesięć stopni. Nie padało, tylko oczywiście jak wyszłam, zaczęło trochę mżyć. Ale nie jest źle, więc można działać. Wracając do rabaty. Tu jest rabata bylinowa głównie, ale nie tylko. Bo ja sobie tutaj dosiewam też rośliny jednoroczne. No i słuchajcie, wiosna jest dobrym momentem na sprzątanie tych e, rabat. Ja zostawiam, niektórzy robią to jesienią. Ja, tak jak już wielokrotnie też wspominałam, zostawiam sobie to wszystko dla ptaków, bo ptaki się w tym chowają. Natomiast w tym roku nie mamy karmnika od strony tutaj naszej, naszej werandy, tylko mamy od strony wejścia do domu, więc tutaj te ptaszyny w tym roku za bardzo nie szaleją. I zrobiłam to w sumie celowo, dlatego że jeszcze trochę jest tego wszystkiego za mało i boję się czasami o te ptaki, bo przylatuje do nas niestety krogulec też i niestety z przodu też go widziałam, ale z przodu ptaki mają większe możliwości do ukrycia się, bo tam jest więcej drzew i te drzewa są bliżej karmnika, więc stwierdziłam, że w tym roku z tej strony za bardzo nie będę dokarmiała, tylko z drugiej. Natomiast mieliśmy nowych gości w tym roku. Mieliśmy ziębę.
E, mieliśmy wszystkie możliwe sikorki. Mieliśmy czarnogłówkę, mieliśmy kowalika, e, sójki, kosy, bażanty, więc, więc w tym roku mamy naprawdę szaleństwo. Pokazywałam to wszystko na Instagramie, więc jeżeli nie, nie obserwujecie mnie na Instagramie albo na Facebooku też, to zachęcam, bo tam często pokazuję właśnie, jakich mamy gości w ogrodzie i możecie sobie sprawdzić, co tam do nas fajnego przylatuje. Co ciekawe, w miastach, jak się okazuje, ponieważ mamy przyjaciół w większych miastach, którzy też dokarmiają ptaszory. Ściskam Was wszystkich mocno. Okazuje się, że w miastach, słuchajcie, jest dużo więcej różnorodności, jeżeli chodzi o ptaki, niż w takim miejscu, w jakim my mieszkamy, bo u nas właściwie głównymi gośćmi są sikorki. Oczywiście, tak jak mówię, pojawiają się też inne ptaki, ale jest ich dużo, dużo mniej. Ach, i mieliśmy, słuchajcie, tylko raz niestety, ale przyleciał do nas gil. Ja marzyłam o tym, o tym, żeby zobaczyć gila, bo ja, wyobraźcie sobie, nigdy nie widziałam na żywo gila. I przyleciał, ale usiadł tylko na siatce, słuchajcie, koło karmnika i niestety odleciał i już nie wrócił. Ale widziałam go i był przepiękny, także bardzo, bardzo mnie to cieszy. Mam nadzieję, że może w przyszłym roku się w takim razie pojawią. Mm, znowu kretowisko. Zobaczcie, co tu jest. Tu jest mnóstwo, słuchajcie, mchu. I teraz ja muszę się go pozbyć jakoś. I teraz pisaliście mi o ściółkowaniu. Słuchajcie, ja tutaj tą rabatę w zeszłym roku chyba, tak, jeżeli dobrze pamiętam, w zeszłym roku, tak, w zeszłym roku całą wyściółkowałam, ale niestety nie pomogło to kompletnie w ogóle, w ogóle na chwasty. Więc ściółkuję właściwie tylko po to, żeby utrzymywać wilgoć. I mam zamiar to zrobić, ale ściółkować będę już na wiosnę, bo mam, mam sianko i będę chciała to zrobić siankiem. No i tak. I tak to wygląda z tym ściółkowaniem u nas. Pamiętajcie, ściółkowanie to ważna rzecz, bo trzyma fajnie wilgoć w glebie. Mam teraz pytanie do Was, słuchajcie, może mi coś doradzicie. Chciałabym tą rabatę sobie odgrodzić i teraz nie chcę już tego robić deskami, ponieważ deski bardzo szybko, yy, wiecie, no rozkładają się po prostu, znaczy tak butwieją i, i się rozwalają i szukam jakiejś takiej alternatywy. Wiem, że można zrobić to na przykład z takich płaskowników, natomiast one są strasznie drogie i jeżeli ja bym miała ogrodzić wszystkie te rabaty, to bym chyba po prostu nie wiem ile pieniędzy musiała na to wydać. I szukam jakiejś takiej fajnej alternatywy, która dobrze wygląda, przede wszystkim nie jest plastikowa i utrzyma mi się tutaj dosyć długo, ale mi odgrodzi tą rabatę, ponieważ bardzo mnie irytuje to, że trawa wchodzi mi na tą rabatę i obkopywanie tej, tej rabaty też już y, zaczyna być dla mnie męczące, bo po prostu brakuje mi na to czasu. I szukam jakiejś takiej alternatywy, którą bym była w stanie coś niziutkiego takiego do odgrodzenia. Może macie jakiś pomysł, słuchajcie. Jakbyście mieli jakiś pomysł, to, to dawajcie w komentarzach. Coś mi się przyda takiego sensownego.
Jakiś taki właśnie pomyśl, pomyślik fajny. W ogóle muszę Wam powiedzieć, że moment ten taki wiosenny i jesienny, taki moment porządkowania ogrodu, to jest jeden z moich ulubionych momentów, słuchajcie, bo tak się robi wtedy czysto w ogrodzie i to jest takie super, ja to tak lubię. Nie wiem, czy też macie tak, takie uczucie, że wtedy tak jakby właśnie taki porządek się robi w, w całym ogrodzie i to jest po prostu, to mi sprawia taką przyjemność jakąś taką. Ja nie wiem, nie wiem dlaczego tak się dzieje, ale takie mam odczucia właśnie. Muszę uważać, bo tutaj w ogóle mam, tak jak Wam mówiłam, pełno roślin cebulowych, które kupiłam dzięki, dzięki Wam. Także jeszcze raz bardzo Wam dziękuję. No i pięknie zaczyna padać mocno, więc muszę uważać tutaj, szczególnie jak wy-, wykopuję jakieś niechciane roślinki, których tutaj akurat niestety mam pod dostatkiem. Już się nie mogę doczekać, słuchajcie, wiosny, jak to wszystko tutaj zacznie kwitnąć. Jakie to będzie cudowne, jak te wszystkie tulipany, te wszystkie hiacynty. No po prostu będzie coś pięknego. Dobra, zobaczcie w ogóle, jak nam się to wszystko powaliło. To jest e, sadziec wielki taki tutaj. Ach. Kurde, ja bym z tego sadźca to mogłabym zrobić domki dla murarek. Heh. Gdzie ja mam sekator? Normalnie kupowałam trzcinę w tym celu. Natomiast zobaczcie, jak to by wyschło, to się będzie idealnie nadawało na domki dla murarek. Także tak zrobię. Tak zrobię, słuchajcie. Tym bardziej, że muszę wymienić w tym roku. Jedną rureczkę już zostawię. Heh! Zobaczcie. Genialne. Po co kupować trzcinę, skoro można wykorzystać to, co się ma w ogrodzie. To się nazywa, słuchajcie, zero waste. <laughs> W zeszłym roku wykorzystywałam też bambusa, którego kiedyś kupiłam. Ja w ogóle się przez tą pogodę... O, tutaj mamy znowu kretowisko. Przez tą pogodę to się trochę martwię o te nasze murarki, żeby za szybko się nie, wy-, nie wybudziły. Bo teraz patrzyłam, ma być między dziewięć a dziesięć stopni w ogóle. Więc boję się, żeby nam się, słuchajcie, nie zaczęły wybudzać, bo potem mają przyjść mrozy. Poza tym nie mają co jeszcze jeść. Także niby fajnie, że jest ciepło, ale no nie powinno tak być, no. Jest za ciepło po prostu. A to jest, słuchajcie, to, co dostałam od, e, od Basi. E, jak to się nazywało? E, Magi, ale jak się nazywa Magi? Wy wiecie, jak się nazywa, nie? Ja nie wiem oczywiście. Nie pamiętam. W każdym razie na razie rośnie. I nie, nie... Co to było? Zobaczcie, znowu klucz leci. Kurde, już nie zdążę wam pokazać.
Ale widziałam ostatnio mnóstwo kluczy ptaków przeróżnych, więc chyba idzie wiosna, słuchajcie. Bo raczej nie odlatują, tylko raczej przylatują już. No i tak to, słuchajcie, będzie wyglądało. Tak będę sobie tutaj grzebała teraz. Pierwsze prace w ogrodzie, w ogrodzie wyglądają w moim przypadku mniej więcej właśnie tak, czyli grzebanko. Ale nie wiem, czy widać to na, na nagraniu. Niestety pada coraz mocniej. Także <clears throat> tyle będzie chyba z mojej pracy na dzisiaj. Przynajmniej tutaj. Chociaż może niekoniecznie, bo mogłabym zrobić jeszcze inną rzecz. I chyba tak zrobię. Także słuchajcie, muszę się zwijać z, z ogrodu. Przynajmniej tutaj stąd. Ale mam inny pomysł. Zaraz zobaczycie jaki. To jest hańba. To jest szklarnia, w której rosły pomidory i której nie posprzątałam. Ale posprzątam teraz, słuchajcie. I to jest niewiarygodne, do czego ja doprowadziłam. Ale przyznaję się, że nie miałam po prostu czasu. Jak to u mnie często bywa. Tragedia. Tragedia. Patyki wyciągam, ponieważ wszyscy mnie tak zapewniacie, że jednak sznurki są lepsze. Spróbuję w tym roku je zrobić po prostu mocniejsze. E, te patyki i tak muszę powyciągać, ponieważ one już się łamią. Więc i tak muszę się ich pozbyć. Tragedia. Nawet, słuchajcie, nawodnienia kropelkowego nie wyciągnęłam na zimę. Ale wkurzało mnie to nawodnienie. Chociaż oczywiście używałam, ale trzeba uważać, bo kilka razy zdarzyło się, że gdzieś tam wylazły jakieś końcówki. Także jak macie takie końcówki, które wkłada się do nawodnienia kropelkowego, to je olejcie, tylko zagnijcie i zawiążcie to taśmą. Bo niestety, ale zdarzyło mi się kilka razy pff, pfu, podlewać pomidory właściwie prosto z, z tak jakby z, prosto z, z węża ogrodowego. Jakieś dwie godziny, więc na szczęście mamy tanią wodę. Przynajmniej na razie. Słuchajcie, sprzątanie tego. Zobaczcie, nic tu nie jest ogarnięte. Tragedia po prostu. Sprzątanie tego to dopiero będzie coś przyjemnego. Wiecie czemu? Bo się zrobi porządek. A ja w ogóle najlepsze jest to, że ja nienawidzę bałaganu. I jak ja czasami patrzę na ten nasz ogród, to sobie tak myślę, Katarzyno, weź się w garść. Mój syn tak do mnie ostatnio powiedział, mamo, weź się w garść. Fajnie jest mieć pięciolatka w domu. I słuchajcie, jak to się tak już posprząta i jest ten efekt takiego właśnie porządku, to jest super. O, a propos, ostatnio mówiłam o szczeci. Szczeć ma, ma rodzaj żeński, nie? A ja mówię cały czas w, w męskim, ponieważ ja to po prostu mam w głowie jako kwiat. Natomiast patrzcie się na to. Nawet w szklarni. To jest sadzonecz, sadzoneczka szczeci. Ten korzeń w ogóle, który tutaj teraz jest, E, a propos, ja sobie go zostawię. To jest korzeń, który można wykorzystywać w leczeniu boleriozy, ale o tym będę pewnie mówiła w jakichś tam seriach o ziołach. Natomiast to sobie zostawiam na wszelki wypadek. Można go wysuszyć i potem można go używać po prostu i leczyć się. Oczywiście to nie jest tak, że, że się wyleczycie całkowicie z boleriozy. Nie, nie, to wspomaga leczenie. Pamiętajcie o tym, że z ziołami generalnie jest tak, że one, jak jest jakaś ciężka choroba, no to nas nie wyleczą, tylko mogą nam pomagać w leczeniu, ale mogą też pomagać nam zapobiegać chorowaniu, więc warto, warto poznać właściwości większości, słuchajcie, dostępnych właściwie na każdym kroku ziół. Uff, ściółkę też muszę ściągnąć, ponieważ będę tutaj sypała nowy kompościk, jak co rok. Więc to wszystko pójdzie na kompost i będzie nam pięknie się rozkładało i będzie nam oczywiście zapewniało nową materię organiczną. Dobra, słuchajcie, nawodnienie kropelkowe nie wygląda źle, więc jest szansa, że się nic z nim złego nie stało. Ono było przysłonięte całkowicie tutaj słomą, więc być może nawet jak były mrozy, to nic złego się nie wydarzyło. Mam przynajmniej taką nadzieję. Dobra, tą szklarnię czyszczę. O Jezu. Ponieważ w tej szklarni, zanim wsadzę pomidory, to w tym roku chciałabym wysiać sobie też warzywa, które można wysiać, wysiać wczesną wiosną, jakieś tam, wiecie, szpinaki, rzodkiewki i tak dalej, bo one zanim wsadzę tu pomidory, już znikną, więc to jest dobry czas do wykorzystania szklarni, jeszcze zanim zaczniecie sadzić w niej takie warzywa, które w szklarni muszą rosnąć. Wiecie, rzodkiewka nie musi rosnąć w szklarni, znaczy pomidory też nie muszą, to nie jest tak, że muszą, tylko jest łatwiej, tak? W sensie jest łatwiej uchronić je przed chorobami, szczególnie przed tą nieszczęsną zarazą ziemniaczaną. Pomidory na zewnątrz u nas to po prostu nie ma szans, tylko koktajlowe. Nie widać mnie. Słychać, ale nie widać. Słuchajcie, jedna prawie wyczyszczona. Na szczęście idzie to dosyć szybko. Takie sprzątanie. Najbardziej mnie denerwują ostatnio, słuchajcie, pokrzywy. My mamy tu tyle pokrzyw, oczywiście to dobrze, bo to znaczy się, że mamy tutaj całkiem niezłe warunki. Natomiast one się tak rozrastają, słuchajcie, a w szklarni jednak bym wolała ich nie mieć. A po prostu jest tutaj jedna na drugiej, naprawdę. One się tak głęboko się wrastają, skubane. Słuchajcie, jedna grządka wyczyszczona. To nawadnianie muszę sobie stąd ściągnąć. Więc teraz sobie to mogę zrobić. Potem i tak ja będę kładła tutaj z powrotem. Ale będę tutaj sypała kompost, więc, więc i tak muszę ściągnąć. Teraz patrzcie się odnośnie tych końcówek, jeszcze Wam pokażę na koniec. Tutaj są takie końcówki w tych nawadnianiach i one wylatują po prostu, mimo tego, że to jest zgrzane teoretycznie, to po prostu czasami pod ciśnieniem wychodzą te końcówki, więc na przyszłość, jeżeli będziecie próbowali coś robić z nawodnieniem kropelkowym, to róbcie to w ten sposób, bo zdecydowanie to lepiej działa i te końcówki Wam na pewno nie wyskoczą.
Także polecam, Katarzyna Boroń. Słuchajcie, to by było na tyle dzisiaj, dlatego że nie będę planowała nawet za bardzo nic więcej dzisiaj robić, ponieważ pada, więc zajmę się tylko tą szklarnią do końca, jak mi czas pozwoli, ponieważ obiecałam naszemu dziecku, że pojedziemy z nim do bawialni, więc muszę zobaczyć, która jest godzina i jak coś, to musimy jechać, wiecie, obietnic trzeba dotrzymywać. Więc jak coś, to będziemy musieli zaraz się zbierać, ale to nic, bo postanowiłam, że teraz po prostu jak będzie padało, to w ciągu kolejnych następnych dni będę sobie tutaj przychodziła, tak wiecie, nawet po pół godzinki dziennie, żeby tylko ogarnąć do końca tą szklarnię. Jeszcze oczywiście teraz spróbuję część wyczyścić. No i będę miała w końcu posprzątane. Także słuchajcie, pierwsze prace w ogrodzie za mną. Właściwie w sumie to mogłam powiedzieć, że drugie, bo raz już byłam w ogrodzie i wyczyściłam sobie jedną wzniesioną grządkę w warzywniku, ale to, to trwało chyba dziesięć minut, więc nawet tego nie liczę, bo później zaczęło padać. Więc no tak to jest, słuchajcie, o tej porze roku, że generalnie o tej porze roku się właściwie do ogrodu nie wychodzi, no ale skoro już mogę, no to wychodzę. Także słuchajcie, jeżeli macie taką możliwość, jeżeli macie w miarę sucho w ogrodzie, u nas jest różnie. Dzisiaj nie było tak źle, tylko niestety po prostu zaczęło mżyć i, i zaczęło się robić trochę mokro. To działajcie, bo wiecie, klimat się zmienia, więc jest szansa, że będziemy mogli... Co to za ptaszek tam? Sikorka. <laughs> Jest szansa, że będziemy mogli, słuchajcie, działać trochę szybciej już w ogródku. W ogródkach. W ogrodzie. Także zachęcam Was, słuchajcie, do działania. Pamiętajcie, żeby wysiewać już niektóre roślinki, na przykład możecie wysiewać już spokojnie papryki, możecie wysiewać selery, możecie wysiewać pory. Ja jeszcze nie wysiałam, muszę kupić nasiona, bo wszystkiego nie mam. I wiecie co? Sezon się zaczął, moi drodzy. Szybko minęło, nie? Dopiero co, słuchajcie, była jesień i dopiero co sprzątaliśmy, a już znowu sprzątamy, tylko że na wiosnę. Za szybko to leci. Trzymajcie się ciepło. Dzięki za to, że jesteście ze mną, dzięki za to, że oglądacie moje filmy i mam nadzieję, że widzimy się w kolejnym filmie. Zobaczymy kiedy. Nie wiem, się okaże. Wtedy, kiedy mi się uda, jak wiecie zresztą, że tak to u mnie wygląda. Trzymajcie się, kochani. Jeszcze raz buziaczek. Widzimy się niebawem. Pa, pa.